Tu tak <clears throat> w miskach lęgowych takie robaczki się znajdują. I nie wiem, co takie żuczki z tego później się rodzą. <clears throat> Ale one potrafią się wgryzać, wgryzać gołębiom tutaj w bok, pod piersi, w piersi lubią się wgryzać. Może ktoś też miał styczność z takim czymś. Co to za paskudztwo jest? W tej chwili to jest ten, taka larwa. Ale pytanie, skąd to się bierze? Ja podejrzewam, że to z piasku jest. Te żuczki. Aczkolwiek, no, w tej chwili to taki zatruty trochę, bo prysnąłem, prysnąłem na ten przeciwko różnemu takim właśnie robactwu, to go zwija z tego, zdycha pomału. Ale jeżeli ktoś by miał też problem z takim czymś, to co to jest? Może znalazł <clears throat> co to za ten zwierzaczek, to proszę o kontakt jakiś. To tak dość sporo tego w misce było, nawet z piętnaście sztuk. No dziwne trochę, bo przecież nie ten, jak to, Ech, no nie, nie było jakiejś styczności, patyki tylko z tego, patyki z brzozy. No piasku to też raczej tam nie, chyba że żuczki przyszły i, i złożyły tam gniazda, no ewentualnie gołębie by musiały <clears throat> gołębie by musiały przynieść ze sobą, no jakoś taki skału czy z czegoś tam się później lęgą. No, no dobra.